Jestem studentem AGH, ale od 8 lat również zajmuję się pszczelarstwem. Problemem, który napotkałem w swojej karierze pszczelarza, był mały roztocz, dręcz pszczeli, który jest czymś na wzór kleszcza u ludzi. Wysysa on hemolimfę i powoduje osłabienie organizmu pszczoły, tym samym pszczoła jest bardziej podatna na różne patogeny chorobotwórcze i mniej efektywna w swojej pracy.
Wiedząc o negatywnych skutkach środków chemicznych, jako studenci AGH stwierdziliśmy, że podejdziemy do sprawy nie chemiczny sposób, lecz fizyczny, wykorzystując do tego dźwięk wysokiej częstotliwości. Mamy dwie hipotezy wyjaśniające, dlaczego nasze urządzenie ma w ogóle szansę zadziałać. Obie tak naprawdę rozbijają się o zjawisko rezonansu akustycznego.
Nasz ul badawczy składa się z dwóch modułów peryferycznych oraz centralki zarządzającej nimi. W pierwszym module zawarte są elementy odpowiedzialne za generację i odbiór dźwięków. Drugi moduł odpowiada za odczytywanie danych, mianowicie temperatury i wilgotności, z 15 punktów pomiarowych wewnątrz ula. Dane te pozwalają nam dokonać analizy wpływu dźwięków o różnej amplitudzie i częstotliwości na zachowanie rodziny pszczelej.
Nasze urządzenie ma na celu nie tylko pomóc pszczelarzom w osiągnięciu jak największych zbiorów miodu, ale także chcemy pomóc światowej populacji pszczół, ponieważ pszczoły, jak wiadomo, masowo giną na świecie, między innymi właśnie przez dręcza pszczelego.
Dodatkową motywacją w realizacji projektu jest dla mnie fakt, że jeżeli ukończymy projekt i będzie sprawny, będzie działał, będę mógł go zastosować w swojej własnej pasiece. Tym samym będę miał bardziej ekologiczną pasiekę i w 100% będę dbał o moje pszczoły.